Dzień dobry. Nazywam się Dariusz Suchorowski. Zapraszam na pigułkę wiedzy z Expert4you. Dzisiaj odpowiem na pytanie, czy rozłożenie na raty zadłużenia z tytułu składek umożliwia nabycie prawa do zasiłków. Od stycznia 2022 roku, a więc już ponad rok czasu, nie mają zastosowania przepisy, że jeżeli jako osoba prowadząca pozarolniczą działalność spóźnię się z zapłatą składek, to wypadam z dobrowolnego ubezpieczenia chorobowego. Tego już nie ma, ale jest inny, że jeżeli osoba opłacająca składki na własne ubezpieczenie zalega z tymi składkami, to nie ma prawa do zasiłku. Granica zaległości została ustalona na 1% minimalnego wynagrodzenia w naszym kraju, czyli w tym roku 34 zł i 90 groszy. Jeżeli zadłużenie jest wyższe, to dłużnik, osoba prowadząca pozarolniczą działalność, ma 6 miesięcy na spłatę tego zadłużenia. Jeśli tego nie zdąży zrobić, to zadłużenie powoduje przedawnienie prawa do zasiłku. Nie otrzyma już tego zasiłku. I tak było do grudnia 2022 roku. W grudniu mamy kolejną nowelizację, tym razem nie ustawy zasiłkowej, ale ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych, gdzie zapisano, iż osoba, płatnik składek, który realizuje układ ratalny, czyli rozkładający na raty spłatę zadłużenia, uważany jest, że nie jest dłużnikiem. I to przekłada się na prawo do zasiłku. Jeżeli zdążymy podpisać umowę o rozłożeniu na raty należności składkowych z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, dopóki będziemy ten układ ratalny realizowali, to nie jesteśmy dłużnikiem. W związku z powyższym od momentu podpisania umowy Zakład Ubezpieczeń Społecznych powinien wznowić wypłatę zasiłków przysługujących z tytułu dobrowolnego ubezpieczenia chorobowego. Ale bardzo podkreślam, to jest dzień podpisania umowy. Żebyście Państwo nie myśleli, że wystarczy złożyć wniosek o rozłożenie na raty. Ten wniosek musi być przez ZUS rozpatrzony. Zwykle rozpatrzenie takiego wniosku zajmuje do 2 miesięcy. Oddziały starają się zrobić to w ciągu 1 miesiąca, ale przyjmijcie z ostrożności, że jest to 2 miesiące. No to to jest bezpieczny czas, żeby ubiegać się o układ ratalny, żeby można było liczyć na podpisanie umowy ratalnej przed upływem 6 miesięcy. A te 6 miesięcy liczymy od pierwszego dnia prawa do zasiłku. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne pigułki wiedzy z Expert4you. Do zobaczenia.